Moi drodzy, muszę się z jednej rzeczy wytłumaczyć, ponieważ pytają mnie moi koledzy, znajomi, jak to jest, że oni widzą, że ja publikuję tą moją pielgrzymkę, a jestem widywany we Wrocławiu, więc oczywiście nie idę, jak to się mówi, ciurkiem, czyli nie idę cały czas, dlatego że nie mogę, po prostu muszę pracować i idę i pielgrzymuję wtedy, kiedy mam wolne, kiedy mam wolne dni, albo kiedy się jakoś tak zorganizuję, że mogę wyjść. A wygląda to w ten sposób, że ja idąc dochodzę do jakiegoś założonego wcześniej miejsca, no wsiadam po prostu w pociąg, czy autobus, czy co mam, no i jadę do domu. Kolejnym razem jadę dokładnie w to samo miejsce i startuję z tego samego miejsca po to, żeby tą całą pielgrzymkę przejść na nogach. No ale niestety muszę to robić na raty. Teraz w najbliższym czasie no, będziemy mieli wakacje, urlopy, więc prawdopodobnie będzie tak, że się urwę na kilka dni, na 7 dni może na dłużej, zobaczymy. No i wtedy przejdę ten odcinek jakiś tam większy właśnie w tym czasie, żeby troszeczkę podgonić. Ale tak wygląda to moje pielgrzymowanie. Przede mną jeszcze bardzo dużo kilometrów, więc ono tak będzie wyglądało. Nie wiem, jak będzie, jak dojdę na Ukrainę tak naprawdę, no bo tutaj ten teren bardzo dobrze znam, wszystko można zaplanować bardzo precyzyjnie. Ukrainy nie znam, nie wiem, gdzie będę nocował, jak to będzie wyglądało, jaka będzie pora roku, czy się zdobędę na to, żeby iść na Ukrainie zimą na przykład. No wszystko to jest przede mną. Proszę Was bardzo o modlitwę. Ja też niosę ze sobą intencje, po prostu modlę się za różne sprawy, za różne osoby. Także bardzo proszę o modlitwę. Z Panem Bogiem.
Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Co igra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Ona dzieł boskich korona, nad anioły wywyższona. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Wdzięcznym strumyk i mruczeniem, ptaszęta słodkim kwileniem. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję.